Witam wszystkich. Na dworze wieje ciemno, szaro i ponuro. Za chwileczkę chyba zacznie lać. Ja jestem delikatnie przeziębiony, zachrypnięty, co zresztą chyba słychać na nagraniu. Pamiętaj o łapeczce, o komentarzu, reklam nie przewijamy. Jeżeli nie subskrybujesz, daj subika, jeśli chcesz być z filmami na bieżąco. Jeśli nie, to nie, nikogo nie zmuszam do oglądania. Także proszę bez stękania w komentarzach. Czarnulka, bardzo Ci dziękuję za podesłanie mi dziś rano kawału, żeby mi dzień troszeczkę rozświetlić, poprawić mi nastrój. Zaraz Wam tutaj kawał puszczę, zaczniemy filmik od kawału, a potem przejdziemy do prezentacji mojego nowego pachnidła. Także zaczynamy od kawału. Jeszcze raz, Czarnulka, bardzo Ci dziękuję.
Córka skarży się matce. Mamo, ja się chyba rozwiodę. Ja już tak dłużej nie mogę. Ja tego nie wytrzymam. Nic tylko seks, seks i seks. Kiedy wychodziłam za mąż, miałam dziurkę jak 20 groszy, a teraz mam jak 5 złotych. Mama na to: córeczko, ty się dobrze zastanów. W domu masz? Masz samochody przed domem? Wczasy w najlepszych kurortach? Ciuchy od najlepszych projektantów? Zabezpieczenie finansowe dla ciebie i dzieci? I co? Będziesz się kłóciła o te 4,80? <laughs> Córka skarży się matce.
Dziękuję jeszcze raz za podesłanie. Kawał bardzo na czasie. <laughs> Od czego się zaczęło? Przez jakieś pół roku był spokój. Wparowałem do Rossmanna. Zobaczyłem promocję na Pepe Sobold Intense. Woda perfumowana 30 ml, 70 zł w promocji. Czyli wcale nie tak tanio, setka wychodzi ponad 200 zł. Jakoś tak, ale woda perfumowana. No i słuchajcie, od razu wtedy przetestowałem to. To było jakoś 2-3 tygodnie temu. Pamiętam, że wtedy jeszcze pojechałem się opalać. Było 26 stopni na dworze. Słuchajcie, prysnąłem, sprawdziłem, poleżałem, poopalałem się, troszeczkę się spociłem do samego wieczora. Czułem ten zapach na sobie. No i zakupiłem, zrobiłem dla Was prezentację. Macie u mnie na kanale osobny filmik, gdzie omawiam ten zapach. Uważam, że było warto, naprawdę bardzo fajny zapach. No i słuchajcie, skończyła się promocja, znów poleciałem do Rossmanna, zobaczyć, co tam ciekawego mają, co przeceniają. No i patrzę, Tom Tailor. Różne rodzaje. Cool Mind, Extreme, Adventure, jeszcze jakieś tam są różne rodzaje. Nigdy się nie interesowałem za bardzo zapachami Tom Tailor. Wiadomo, też produkują ciuchy, podobnie jak tutaj Pepe Jeans.
Choć zapach im wyszedł naprawdę bardzo dobry, przypomina, tak jak wspominałem na filmiku, Jean-Paul Gaultier Elixir. Tyle, że jest sporo tańszy, a uważam, że trwałość wcale nie odbiega od Jean-Paul Gaultier. Ale dobra, każdy ma swój gust. No i słuchajcie, zacząłem wąchać wszystkie po kolei i ten tutaj zwrócił moją uwagę. Zwrócił moją uwagę, ponieważ jest troszeczkę podobny do tego, tyle że ten nie jest tak mocno ciasteczkowy, świąteczny, bożonarodzeniowy. Jak wiecie, u mnie wszystkie filmiki są w całości. No i jak sam kolor pudełka niebieskawy, a niebieskawe zapachy przeważnie są świeże. Wszystkie Versace, Dylan Blue i tak dalej też są niebieskawe. Te opakowania, a ten jest bardziej taki grafitowy, szarawy. Chociaż delikatnie w niebieski wpada, przebija się w nim troszkę mięta, także nie jest mdły, ja nie lubię mdłych zapachów, ma pazur, ale przy okazji jest taki fajny, ciepły, otulający. No i ten Tom Tailor, słuchajcie, też coś ma podobne nuty do tego Pepe. To po co, Nygus, kupiłeś drugi prawie identyczny? No różni się tym, że jest bardziej świeży i nie jest aż tak ciasteczkowy, aż tak mocno otulający, chociaż ma w składzie jakieś podobne nuty do tamtego. Ale się różnią. One się różnią od siebie, nie są identyczne. I jak wiecie, ja lubię eksperymentować, muszę sprawdzić, jak te dwa będą pachniały, kiedy je razem wymieszam. Dwa psiknięcia tym, dwa psiknięcia tym. Ponieważ nuty podobne, jestem ciekaw, co z tego za twór wyjdzie. Może być naprawdę ciekawie. No i co? Prysnąłem sobie na paseczek. Minęły już chyba 2 tygodnie. Nie wiem, czy jeszcze promocja trwa, czy nie, ale wiadomo, że w Rossmannie te promocje co jakiś czas się powtarzają. Tego wybrałem spośród chyba 5 albo 6 rodzajów Tom Tailor tam stały na półce. Ten zwrócił najbardziej moją uwagę. Prysnąłem sobie na pasek, już 2 tygodnie. Nadal go czuć. W promocji za 30 ml był za 44 zł. Ten tutaj 30 ml kosztował 7 dyszek, także droższy. Ten jest ciutkę trwalszy od tego.
I lepiej projektuje. Ale powiem Wam, że ten jak za 44 zł i tak naprawdę bardzo, ale to bardzo miło mnie zaskoczył, ponieważ ostatnio nawet na nagraniu dla Was wspominałem, że prysnąłem się przed wyjściem na siłownię, była gdzieś godzina 15, nagrałem dla Was filmik, poszedłem na siłownię, zrobiłem zakupy, wróciłem do domu, zrobiłem sobie jedzenie, zgrałem dla Was filmiki, zrobił się wieczór, była gdzieś 22, 23, czyli 8 godzin. I słuchajcie, cały czas ten zapach gdzieś, no ja tak przeważnie 6 psiknięć, czasem 8. Gdzieś ten zapach, słuchajcie, cały czas mi zalatywał gdzieś. Jest to naprawdę przyjemny, fajny zapach, tyle że ciutkę świeższy, jak widać butelka jest naprawdę taka mocno ciemno niebieska, co by wskazywało na to, że jest to zapach świeży, no i cool mind. Cool, no to taki wiecie, no. Orzeźwiający troszeczkę, tak jak Davidoff Cool Water. Cool przeważnie, jeżeli jest w opisie perfum gdzieś w nazwie, oznacza to świeżość. Tyle, że tutaj ta świeżość, ta mięta, ta lawenda jest gdzieś wymieszana też z taką delikatną słodkością, z jakimiś owocami, chyba cytrusami. No i do tego też jest gdzieś taki zapach troszeczkę ciasteczkowy. Naprawdę robi to przyjemne połączenie, też taki otulający, może nie tak bardzo jak ten tutaj Sobolt PP, ale też ma coś w sobie świeżego, owocowego, też otulającego. Powiem Wam, to jest zapach, który można użyć chyba i wieczorem latem, i późną jesienią, i zimą. I można go użyć chyba do koszuli ładnej, no, nawet do garnituru, myślę, że się nada, pod krawat. Można go użyć do sweterka z reniferkiem, <laughs> jak ktoś pójdzie na rodzinne spotkanie. Myślę, że paniom też się spodoba, żadna nie powie, że brzydko pachniecie. Pachnie świeżo, fajnie, jak taka, no nie wiem, fajny płyn do płukania po praniu. Z dodatkiem troszeczkę pazura i z dodatkiem troszeczkę takiego ciepła otulającego, takiego troszeczkę korzenności jakiejś, takiej pierniczkowości, ciasteczkowości.
No powiem Wam, to jest na każdą praktycznie chyba okazję. I na siłownię też się, słuchajcie, nada, już usłyszałem, ej, fajnie pachnie, co to pachnie? A mówię, taki psikacz za 40 parę złotych. Nie gadaj. Mówię, no, chociaż tak mocno nie projektuje, nie zostawia ogona jak ten tu. Pomimo tego, że słabo się dziś czuję, i tak zaraz polecę. 3, 3. Na siłownię. Na początek unosi się taka lekka słodkość, owocowość. Nie wiem, co to jest za owoc, tak jakby troszeczkę cytrusów, tak jakby troszkę mięty, trochę lawendy. A teraz zaczyna się przez to przebijać takie fajne, troszeczkę chrupiące, aromatyczne, słuchajcie, ciasteczko. No powiem Wam, zapach jest 44 zł w promocji, chyba z 80 przecenionym. Bez apki Rossmanna tym razem. Bo ten tutaj był 7 dyszek z apką, musiałem babeczkę poprosić, czy ma apkę i zapłaciłem przy użyciu jej apki, bo ja apki Rossmanna nie posiadam. Tak jak mówię, jest delikatnie podobny do tego. No jest naprawdę, ma coś w sobie ten zapach, słuchajcie. Ma. Jest zarazem świeży, jest otulający, jest taki przyjemny, niedrażniący, niezamulający, nie jest zbyt słodki, ani za świeży, ani za słodki. No jest po prostu tak fajnie to wszystko dobrane, te składniki, że tworzy taką fajną, harmonijną całość. No, aż przyjemnie się go wącha. Troszeczkę mógłby, słuchajcie, trwałość, tak jak mówiłem. Użyłem go ostatnio jakieś 7-8 godzin bez problemu. Mógłby troszkę bardziej tak dawać o sobie znać, projektować, żeby bardziej było go czuć może, nie wiem, żeby dawał o sobie znać na metr, na półtora, żeby zostawiał ze sobą ogon, chociaż z drugiej strony, no wczoraj babeczka weszła do przebieralni męskiej <laughs> na siłowni, bo akurat jej synek, mały chłopczyk, miał tam szafkę i tam mu pomagała się przebrać, wpadła na chwilę i chyba Baccarat Rouge użyła, zapach troszeczkę taki, wiecie, szpitalny, do tego wata cukrowa. Kto się troszeczkę orientuje w perfumach, no to jak wpadła na chwilę i wyszła, całe pomieszczenie, cała przebieralnia, wszyscy aż Powiem Wam, nie wiem na dłuższą metę, czy to jest przyjemne przebywanie, nawet w samej tej bańce, kiedy zostawiasz po sobie aż taki ślad i sam w tym przebywasz, czy po jakimś czasie, no to też może podrażniać i gardło i może Cię głowa zacząć boleć od tego wszystkiego, bo to jest za intensywne. Ten, no teraz bardzo fajnie go wyczuwam i przez pierwsze 2-3 godziny mi cały czas gdzieś zalatywał. Wiadomo, że nos się z czasem przyzwyczaja do zapachu i wszystkim polecam, żeby sprawdzić zawsze, słuchajcie, na ręce. No, bo tak jak Wam mówiłem, prysnąłem na pasek, prysnąłem na rękę, pachniał mi do samego wieczora na ręce od południa. Fakt, że z bliska ten zapach. Poleżał pasek 2-3 dni, czułem go. Stwierdziłem, dobra, jadę do sklepu zakupić. 44 zł, nie majątek, a naprawdę piękny zapach. Uważam, że z tych Tom Tailorów najładniejszy. Trwały. Myślałem, że będzie gorzej. W sumie trwały, fajny, przyjemny. Jeżeli gdzieś chcesz wyjść na 2-3 godzinki, spotkać się z kimś i chcesz być wyczuwalny, chcesz fajnie pachnieć, idealny. Potem już bardziej blisko skórny i od czasu do czasu projektuję. Także zawsze sprawdźcie na ręce, ponieważ każdy ma inne pH. Jeden ma bardziej suchą skórę, drugi bardziej nawilżoną. Temperatura ma na to wpływ, wilgotność powietrza ma na to wpływ. Każdy z nas ma inną skórę, inny odczyn pH, inaczej się poci. Także no, najlepiej zawsze zanim kupisz zapach, przetestować sobie gdzieś na przedramieniu, prysnąć gdzieś w południe, sprawdzić do wieczora. Powiem Wam, w obu przypadkach one są podobne do siebie. Jestem ciekaw, jak będą pachniały, jak je kiedyś razem wymieszam. Przykładowo dwa psiknięcia tym, dwa psiknięcia tym i co z tego wyjdzie, bo zapachy są troszeczkę do siebie zbliżone. A ja lubię takie eksperymenty, wtedy masz coś wyjątkowego, kto nikt nie ma. No, uwierz mi, masz wyjątkowy zapach. Nikt nie wpadnie na pomysł, żeby akurat dwa te wymieszać. Także oba gagatki po umyciu, po prysznicu, wieczorem jeszcze, słuchajcie, na następny dzień były lekko wyczuwalne, więc stwierdziłem, że z trwałością nie ma tutaj większych problemów. No ten jest droższy, 7 dyszek za 30 ml. Mieliście prezentację u mnie na kanale. Wygląda tak. Buteleczka. <laughs> Ciekawa.
Przetestowany, używany, już użyłem też, wychodząc, powiem Wam, trwały jest skubaniec. Jest trwały i daje o sobie mocniej znać niż tamten. No ale 7 dyszek za 30. No a tutaj macie 44 zł w promocji za 30. Czyli jakby mieszać nawet dwa razem, no to ile? Stówka 15 za 60 ml. I macie dwa, ewentualnie jak wymieszacie trzy. No, także słuchajcie, to są fajne opcje. Można je ze sobą łączyć i uważam, że jest to korzystne, żeby kupić sobie kilka sztuk zapachów po 30 ml. Nie wychodzą tak drogo. Wybrać sobie takie perełki niedrogie, intensywne, trwałe, bo takie też jak widać się trafiają. Nie musi kosztować wcale 500, 600, 800 zł. Co nie gwarantuje, że jak jest drogi, będzie trwały, bo ostatnio Dolce Gabbana i to wszystko, i Versace i tak dalej, naprawdę mają problem z trwałością. Chanel, Allure i tak dalej, bez porównania do wersji sprzed kilku lat. No, a płacicie kupę szmalu po 500-600 zł. Te wytrzymują tyle samo. Ale powiem Wam, zawodnik, którego Wam prezentowałem, kupiłem chyba przed świętami Bożego Narodzenia. Lattafa Ragba Oud Intense Eau de Parfum. Robiłem dla Was prezentację. Mówiłem, że to pachnie jak z gliszcza, kadzidło, troszeczkę słodkawe i w ogóle no taka mieszanka naprawdę specyficzna na tą porę roku, bardzo fajna. No zużyłem go do tej pory tyle. No jak wiecie, mam trochę tych perfum, muszę Wam powiedzieć, że faktycznie no przez wakacje go nie używałem, bo to jest raczej na taką porę roku zapach. Powiem Wam, poleżał, troszeczkę pożółkł, zrobił się taki bardziej miodowy ten kolor, jak whisky coś. Ale powiem Wam, że po kilku miesiącach przez wakacje, tam od wiosny do teraz, aż go użyłem, ten zapach troszeczkę dojrzał się, zmienił i zrobił się tak mocny, tak trwały, taka petarda, <laughs> że słuchajcie, wychodząc z domu rano o 10, pryskając się, nie wiem, 6 razy, to idąc pod prysznic o 23, 24 w nocy, bo ja chodzę dosyć późno spać, nadal jeszcze jest wyczuwalny. Mega kosa, słuchajcie, Ragba Oud Intense Eau de Parfum to kosztowało 52 zł z przesyłką przez Allegro.
Już kilka razy mnie ktoś zapytał, co ty używasz za perfum, co to jest za kadzidło, fajnie pachnie. Mówi, ale to jest, mówię, no to mówię, kosztowało 50 parę złotych, mówię. Za 50 parę złotych i tak daje. Mówię, no, 50 parę złotych i tak daje. Mówi, jaja sobie robisz, a ile? Mówię, 100 ml. I aż taki jest? Mówię, tak. I prysnąłem rano. Mówią, to jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Nie wiem, jak aktualne wersje. No powiem Wam, fajny jest ten zapach i ja lubię go mieszać. Też mieliście prezentację Quad Al Furzian. On jest też taki troszkę dymny, ale bardzo ananasowy w otwarciu. Szkoda, że ten ananas tak szybko się ulatnia. Lubię bardzo tego wymieszać z tamtym ananasem. No, jak prysnę sobie tego ananasa najpierw, dwa razy, dwa razy, potem dwa razy poprawię tym z jednej, z drugiej, to ten ananas dużo dłużej utrzymuje się na skórze, jak przykryje tamten zapach tym. Troszkę mniej wtedy jest wyczuwalny ten ananas, ale wtedy długo wytrzymuje. Albo można zrobić odwrotnie, dwa tym, a na to tego ananasa i wtedy przebija się to kadzidło. Tutaj ten zapach taki igliczny, kościelny spod tego ananasa i ten ananas do tego projektuje, taki słodkawy, soczysty. No i wtedy robi się też niezła mieszanka. No. Nygus, ty byś się na barmana nadał. Kilka razy miałem okazję w tym zawodzie pracować i też tworzyłem swoje miksturki. Nikt jeszcze, słuchajcie, nie narzekał. <laughs> No to są tylko trzy, a reszta jest w witrynie. Jeszcze jest drzewko od Lattafy, Eternal Wood, petarda. Petarda już była na jesieni, jak kupiłem. Trwałość masakra. 4 psiknięcia od rana do wieczora i po umyciu i w ogóle. Jestem ciekaw, co się porobiło od wiosny teraz do jesieni z tamtym zapachem, bo jeszcze go nie testowałem w tym roku. Także mam kilka takich, słuchajcie, sprzętów, no ale recenzję praktycznie wszystkiego macie tutaj u mnie na kanale. No, mam jeszcze Aspena, klasyka dorwałem w wersji z atomizerem, co jest bardzo ciężkie, bo wycofali go z produkcji. Mam jeszcze S. Oliviera Superior, też bardzo fajny zapach, podobny do Aspena. Myślałem, że Aspena już nie dorwę, więc sobie kupiłem Superiora. Podobne zapachy, troszeczkę zbliżone. Mam trochę tego i próbek pełno, Tom Fordy, inne diesle i tak dalej, które przywiozłem z Niemiec jeszcze niewykorzystane. No ale ja lubię, nic się z tym nie stanie, się wykorzysta spokojnie. Także trzeba po prostu korzystać, używać. No dobra, panowie i panie, jak wam się podobało nagranie, dajcie łapeczkę, dajcie komentarz. Tak wyszło na chacie dzisiaj.
Chyba walnę przetreningówkę i sobie polecę na tą siłownię troszeczkę, może się wypocę, może wyjdzie ze mnie coś. Mam termin już do laryngologa umówiony. No, paliłem fajki, chrypy takiej nie miałem. Odstawiłem fajki, zacząłem mieć chrypę. A teraz wezmę sobie czekoladkę dla poprawy nastroju. Gorzka czekolada bardzo dobra na jesienne, pochmurne, zimowe dni. Działa antydepresyjnie. Polecam. I to jak fajnie pachniecie też działa antydepresyjnie. Zastanawiam się, jak te perfumy wszystkie nosić zimą, kiedy będzie kurtka zapięty pod szyję. Przecież to wszystko przesiąknie. Jak będę raz nosił ten, raz nosił ten, raz nosił ten, potem jeszcze inny, to będę, no nie wiem, tak się wymieszają te zapachy na kurtce, że ja pierniczę. Piszcie pomysły. Prać kurtkę po każdym użyciu? Trochę dziwne, nie? Pozdro.